Cześć. Zabiorę wam życie.
Okej.
I spalę was wszystkich.
Okej, wyjdźcie.
Rozumiesz mnie?
On właśnie dźgnął swojego ojca ponad trzydzieści razy.
Dobrze na tobie leży, prawda?
Tak, jest w porządku.
Tak, jest w porządku. Hej, mamo, zawsze cię kochałem i będę kochał.
osiemnasta w Del City, Oklahoma. Policja dostaje niepokojące zgłoszenie na dziewięć jeden jeden.
Numer alarmowy Del City, słucham.
Tak, Del City.
Hej, mamy tutaj wypadek. Myślę, że to wypadek. Możesz to sprawdzić?
Co się dzieje?
Nie wiem, na podłodze leży mężczyzna, jest krew.
A gdzie, gdzie się znajdujesz?
Hej, powiedz im, gdzie jesteśmy. Tak, złap go, prawda? Poczekaj. Powiedz im, gdzie jesteś. O. Mieszkanie sto osiemdziesiąt cztery. Del City.
Dobrze, co się stało?
Nie widziałem, nie byłem tu wtedy. Och, po prostu wyślijcie tutaj karetkę, dobrze?
Ile on ma lat?
Proszę, wyślijcie karetkę, proszę.
Tak, już je wysłałam, ale musimy jeszcze zadać kilka pytań.
Ma ponad dwa tysiące lat. Proszę, pomóżcie mu. Dobrze?
Dobrze, to ty jesteś ranny?
Nie, to ten drugi mężczyzna. Nie tutaj, podnieś się wyżej.
Dobrze, czy on...
Upadł, dźgnięty, przytomny.
Nie, nie wiem, po prostu wyślijcie tu kogoś. Oni się tym zajmą, dobrze? Dobrze.
Dobrze, jak masz na imię?
Ci, nie mów o tym nic tutaj, dobrze? Co to jest?
Jak masz na imię?
Jackson, Mississippi. Stany Zjednoczone Ameryki. Tutaj na ziemi.
Połączenie zostaje przerwane, ale po chwili mężczyzna oddzwania z przerażającym pytaniem do dyspozytora.
Del City dziewięć jeden jeden.
Tak, jest tu jakiś mężczyzna. Dzwonię po raz drugi, to mój drugi telefon. To osobista sprawa.
Rozumiem. Funkcjonariusze już jadą.
Okej. E...
Skąd on krwawi?
Nie wiem, z kilku różnych miejsc. Aha, tak. Hej, to twoja noga?
Tak.
Twoje ramię? Obie strony. A co z plecami? Chcesz też stopy? Zdejmij buty.
Nie.
Którą chcesz, lewą czy prawą stopę?
Którą wybierasz, dyspozytorze?
Przepraszam.
Powiedz lewo albo prawo. I to będzie na twojej odpowiedzialności. Pytanie to lewo czy prawo?
Muszę wiedzieć, skąd pochodzi krwawienie.
Hej, lewo czy prawo?
Nie, muszę znać źródło krwawienia.
Jeśli nie wybierzesz lewo lub prawo w trzy sekundy, rozłączę się i uznam, że wybrałeś lewo. Dobrze?
Co się dzieje?
W porządku. Po prostu wyślij kogoś, dobrze? Powiedz lewo czy prawo.
Nie, muszę ustalić źródło krwawienia.
Dobrze pan usłyszał. Dzwoniący żąda, by dyspozytor wybrał między lewą a prawą stopą rzekomej ofiary, przypuszczalnie jego następnym celem.
Wciąż jestem na linii. Niemożliwe. Co tu się dzieje?
Chcę wiedzieć, lewa czy prawa, to on jeszcze jeden.
Kim on jest?
Powiem, że jesteś kim?
Tam, w tym ramieniu ramy.
Nie. O, sorry.
Zdejmij buty, a potem zobaczymy, co dalej, dobrze? Zrób to, zdejmij buty. Pozwól, że ci pomogę.
Dobrze?
Policzcie, zacznę przy sześciu. Nie, zaczekaj, tutaj.
Nie! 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 Puść nas!
W porządku, już są w drodze. Hej, zdejmij buta. Ty zdecyduj, ona nie zrobi tego za ciebie. Dobrze, weź to, wróć tam, zdejmij to. Zdejmij to. Idziesz tam, tak?
Nie.
Ale zostajemy tutaj na ich głównej, co?
Okej.
Okej. Słyszycie to? Nie.
Nie.
Zejdź, zejdź tam na dół, próbuję wejść. Zejdź z powrotem tutaj, spróbuj, tutaj. No dalej, zdejmij buta.
Lewo.
Dobrze, dobrze, wszystkie, w porządku, poradzę sobie z tym.
Rozmowa trwała kilka minut, w tym czasie ofiara wołała o pomoc. Wkrótce policja pojawia się pod mieszkaniem, lecz nie śpieszy się z wejściem.
Wchodzimy teraz do budynku mieszkalnego. Czysto. Otwórz drzwi, synu.
Jest zamknięte?
Otwórz drzwi!
Nie możemy, zamknięte, otwórz.
Otwórz drzwi, synu.
Nie damy rady, otwórz drzwi.
Jest zamknięte.
Nie będę tego wyważał.
Słyszę cię, otwórz to. Nie mogę.
trzy dwa sześć cztery pięć trzy.
Otwórz drzwi.
Jesteś w zamku?
Dlaczego nie możesz otworzyć drzwi?
Zostań w środku, Nick.
Czy ktoś jest w celi cztery pięć trzy?
Hej, doradzamy im przy zamawianiu. Wyrwaliśmy drzwi, mówiąc, że nie mogą ich otworzyć. Nasz reprezentant pracodawcy żąda, żebyśmy wyważyli drzwi, twierdząc, że nie może do nich dotrzeć.
Otwórz drzwi.
Chodź, otwórz drzwi.
Co myślisz? Co on dostał?
Nic nie słyszę ani nie słyszałem krzyków.
Jest was dwóch. Czemu nie otwieracie drzwi?
Jest was tu dwóch. Ten, który może chodzić, niech podejdzie do drzwi i je otworzy.
Otwórz drzwi.
Tak, chyba tak.
Jestem czysty?
Nie słyszę nic poza tym, jak mówi, że wyważyli drzwi.
Otwórz drzwi, porozmawiaj ze mną.
Dobrze, gotowy? To jest zamek zasuwkowy.
W końcu jeden z funkcjonariuszy bierze łom, żeby spróbować otworzyć drzwi, gdy podejrzany postanawia pokazać się po raz pierwszy.
Otwórz drzwi!
Otwórz to! Wyjdź za drzwi.
Co się dzieje? Wyjdź tutaj do mnie. Wyjdź!
Dobrze?
Mamy otwarte drzwi. Zejdź na dół.
Policja zidentyfikowała podejrzanego ze zdjęcia jako czterdziestodwuletniego Erika Nimseya, który miał wielokrotnie dźgnąć ojca podczas rozmowy z policją.
Padnij na kolana, padnij na kolana.
Pomocy!
Połóż ręce za plecami.
Czy ktoś jeszcze jest z tobą w mieszkaniu?
Co się dzieje?
Muszę iść.
Czy to krew na tobie?
Tak.
Skąd ta krew?
Zapytaj go.
Dobry pomysł.
Dobrze, wstawaj. No, no.
Okej. Co się dzieje?
Idziemy do tej ciężarówki. Jestem Bentley.
Jestem Eryk.
Znasz mnie?
Nie lubię tego.
Nigdy mnie nie widziałeś?
A, rozumiem. Widziałem cię.
A miłosierdzie?
Co masz na myśli?
Tak ogólnie.
Tak?
Też tak mam, ale nigdy mnie nie widziałeś. Brak zdjęć czy czegokolwiek. Nie znasz mnie ani z imienia, ani z wyglądu.
Ustalmy kilka rzeczy, dlatego je odciąłem. Daj mi cię tu wprowadzić na chwilę. Muszę przeczytać coś. Widzisz moją twarz? Nie masz przy sobie żadnych noży?
Burton?
Nie sądzę.
Okej.
W porządku, wskakuj, usiądź. Ja powiem. Zamknę je podwójnie, żeby się nie zacisnęły. W porządku.
Odzyskam swoje włosy, dobrze?
Okej. W porządku.
No to ruszamy. W porządku, stary. Jeśli wejdziesz tam, uważaj, jak wsiadasz.
Wierzysz w Biblię Świętą?
Tak. Wskakuj tam.
Dokądkolwiek próbujesz się dostać?
Nie próbuję nigdzie iść. Chcę, żebyś usiadł, bym mógł porozmawiać.
Wiesz, czy gdzieś się wybierasz?
Nie zamierzam iść.
Za jakieś sto dwadzieścia lat zamierzasz gdzieś się wybrać?
Pewnie już wtedy będę martwy.
Jestem słuchaczem, rozumiesz?
Rozumiem cię, okej.
Ponieważ masz kajdanki, przed dalszą rozmową muszę ci coś przeczytać zgodnie z prawem.
Okej.
Wnętrze jest zbyt makabryczne, by je pokazać. Ale sześćdziesięciotrzyletnia ofiara została przewieziona do szpitala, gdzie ostatecznie przeżyła atak. Funkcjonariusz odczytuje teraz Erikowi prawa Mirandy. Sprawdźmy, jak to wygląda.
Czy rozumiesz swoje prawa, które ci odczytałem?
Nie, musisz przeczytać je jeszcze raz.
Masz prawo milczeć, wszystko.
Czy to jest nagrywane?
Tak, proszę pana. Twoje słowa nie mogą być użyte przeciwko tobie w sądzie.
Okej.
Masz prawo do rozmowy z adwokatem i obecności adwokata podczas przesłuchania. Jeśli nie możesz zatrudnić adwokata, zostanie ci przydzielony przed przesłuchaniem. Możesz w każdej chwili skorzystać z tych praw i odmówić odpowiedzi lub składania oświadczeń. Czy rozumiesz swoje prawa, tak jak ci je wyjaśniłem?
Nie, nie do końca.
W porządku, stary. Włóż nogi do środka. Muszę sprawdzić tamtego faceta.
Przeczytaj mi je jeszcze raz. Potrzebuję trochę zrozumienia, proszę.
Nie, rozumiem. Włóż stopy do środka, dobrze.
A co jeśli powiedziałbym, że jestem...
Pójdę sprawdzić, co się dzieje, okej.
Co się dzieje?
Weryfikacja przeszłości Erika ujawnia inne zarzucane brutalne przestępstwa, w tym atak na policjanta w dwa tysiące osiemnastym roku, po którym trafił na długo do zakładu psychiatrycznego jako niezdolny do procesu. Pokazują to akta sądowe. Trzy lata wcześniej Erik podobno został wypisany, by zamieszkać z ojcem w ramach opieki ambulatoryjnej. Potem przyjeżdża kolejny funkcjonariusz, by porozmawiać z Erikiem.
Dobrze, możemy ci w tym pomóc. Jak masz na imię, kolego?
Nie odczytano mi moich praw. No, odczytano, ale ich nie zrozumiałem. Prosiłem go, żeby przeczytał je jeszcze raz. Nie chciał przeczytać, powiedział, że to nie moja sprawa, prawda?
Ale czytaliśmy mu to trzy razy. Och, chcesz, żebym przeczytał? Dobrze, przeczytam to jeszcze raz.
Jestem trochę po tej stronie.
Okej. Około siedmiu. Około siedmiu razy, dobrze?
Okej. Masz prawo zachować milczenie. Dwa lub trzy. Przede wszystkim masz prawo milczeć.
Nie, ile razy już mi to czytałeś?
Zaraz ci powiem, może trzeci, czwarty?
Ustalmy, że trzy razy.
Dobrze, masz prawo zachować milczenie.
Policjant ponownie próbuje odczytać prawa Mirandy Erikowi, ale to niewiele daje.
Ile masz lat?
Zgadniesz. Do dzieła. To wygląda tak.
trzydzieści cztery.
Dużo starszy niż to.
czterdzieści.
Dużo starszy niż to.
Pięćdziesiąt.
siedemdziesiąt.
Tak, ale nie przestawaj. Dojdziemy do tego, dobrze?
Oto twój sąsiad w męskiej wersji.
Poczekaj, cześć.
Umiesz liczyć?
Czy musisz...
Robić to, co następuje po tym, co właśnie...
sto dwadzieścia, sto czterdzieści.
Więc idą dalej.
W porządku.
Nie, wszystko w porządku. Chcesz odpowiedzi?
Chcę prawdy.
To już jakieś piętnaście zgadywań. Okej. Na pewno zgadniesz z miliona.
Jeśli nie, damy ci milion prób. Jeśli tyle wytrzymasz.
Jedna dziennie.
Ile zer ma milion, kolego?
Zapytaj Google. Zgadza się. Niech tak postąpią. Policz od swoich narodzin do sto dwadzieścia lat, a potem się zastanowimy. Resztę ustalimy. Zgoda?
Mam cię! Uważaj na nogi! Zamknę drzwi, okej?
Przeczytaj mi jeszcze raz moje prawa.
Zamknę teraz drzwi i przeczytam ci je tutaj.
Żebyś mógł je przeczytać właśnie tutaj.
Cóż, nie chcemy cię skrzywdzić.
Nie chcę, żebyście mnie skrzywdzili. Przeczytasz mi jeszcze raz moje prawa?
Tak, jak tylko wejdziesz do środka.
Pozwól mi to zrobić, kiedy będziesz miał to tutaj. A potem usuń.
Nie, próbujesz kontrolować, stary.
Patrzę.
Hej, spójrz na to, co to jest?
Widzę to, a myślę, że to krew.
Jaka to krew?
Nie wiem, stary, zamykam drzwi. Wróć na miejsce i opuść nogę.
Po prostu włóż nogę do środka.
Wchodzę tam.
Doceniam cię. Moja kamera jest skierowana na ciebie.
W porządku, kolego.
Twoja kamera patrzy na mnie. Włóż nogę. Włóż nogę do środka. Mogę mieć otwarte tylko jedne drzwi naraz, więc muszę te zamknąć, dobrze?
Chwilę później Eryk narzeka na kajdanki, kiedy mili funkcjonariusze postanawiają mu pomóc.
Mam cię. Zamierzasz gdzieś iść? Będę z tobą.
Nie na długo.
Co tutaj na dole?
Gdzie?
Na kolana.
Hej, stary, czemu tak się zachowujesz? Nie.
Idź tam i możesz to zrobić tam.
Nie sądzisz?
Zgadza się, nie sądzę.
Okej. A co jeśli powiedziałbym, że wiem na pewno?
Nie wiem.
Zaryzykowałbyś podwójnie?
Podwajasz stawkę ze mną.
Nie wiem. Nagrajmy i zobaczymy, co wyjdzie.
Hej, złap go za ramię.
Tak, śmiało.
Posiadacz klucza idzie w górę.
Okej. Pamiętaj, Zilion, w porządku.
W porządku, koleś, to wygląda jak te rzeczy tutaj.
Jak długo jesteś policjantem?
Od trzech lat pracuję w Del City.
Jesteś na mojej skórze, poczekaj.
Staramy się tego unikać.
Tak, spokojnie, rób co trzeba. Ja z wami porozmawiam. Mam trochę czasu.
Te inne kajdanki powinny być trochę luźniejsze dla ciebie, dobrze?
Chcę zrozumieć sytuację. Proszę o wyjaśnienie i ponowne przeczytanie moich praw oraz powodu mojego pobytu tutaj.
Wiesz co, stary? Przeczytam ci je jeszcze raz. Jak tylko skończymy tutaj ostrożnie.
W porządku, dziękuję.
To dużo lepiej, proszę pana.
To prawa strona mi mrowi.
Dobrze, w porządku.
To ta dobra, prawda?
Tak, jest w porządku.
Tak, jest w porządku. Hej mamo, kocham cię. Kochałem cię. Zawsze będę cię kochał.
Zrób zdjęcie tobie.
Wróćmy do drzwi. Chcę się upewnić?
W porządku. Możemy to nawet nazwać. Pamiętaj, kilka razy opowiadałem tę historię. W porządku, skacz na górę prawej.
Rozmawiał ze mną o tym, do ilu potrafię liczyć. Tak, tak, pamiętam to, naprawdę.
W porządku. Wskakuj, wróć do samochodu.
Tak?
Na pewno. W porządku. Teraz zamknę te drzwi.
Eryk zostaje zabrany na komisariat policji, gdzie tym razem funkcjonariusze nie ryzykują z niebezpiecznym podejrzanym.
Panie Nimsej, proszę podejść do nas.
Odpowiedz mi, lwy, tygrysy czy niedźwiedzie?
Zdecydowanie lwy, kolego.
A ty?
Lwy?
A ty, lwy, tygrysy, niedźwiedzie.
Nie. Delfiny są fajne.
Gdzie chodzisz do szkoły, stary? Powiedziałem lwy, tygrysy i niedźwiedzie. Odpowiedz, wyjdę. Kiedy dostaniecie odpowiedź, co? Tygrysy i lwy.
Dobrze, tygrysy.
A wy? Chcecie niedźwiedzia? Macie niedźwiedzia? Sześć niedźwiedzi i sześć tygrysów. Załatwię coś specjalnego, to ty będziesz wyjątkowy.
Dobrze?
Wyjdź na zewnątrz.
Znacie mnie? Nie? Widzieliście mnie kiedyś?
Nigdy cię nie widziałem.
Widziałeś kiedyś moją matkę?
Nie, proszę pana.
Nie znasz żadnego z nas.
Nie znam żadnego z was.
W porządku, idź, miałeś szansę.
Chodź z nami.
Fire, to źle się skończy, chodź.
No dalej.
Chcecie? Spróbujcie, źle na tym wyjdziecie.
Nie chcemy tego robić.
Nie chcę robić tego, co musiałem zrobić.
Będziemy musieli cię wyciągnąć.
Wyjdę. Chciałem tylko usłyszeć, żeby ktoś powiedział, hej, powiedz, powiedz amen.
No dalej.
Powiedz amen.
No dalej, chodź tutaj, dobrze. Pójdziemy stąd w porządku?
Po prostu staniemy tutaj jak człowiek.
Jak człowiek. Zabiłbyś go?
Gdybym musiał.
Gdybyś musiał. A co jeśli chodziłoby tylko o pieniądze i złe powody?
Nie zrobiłbym tego.
Co jeśli zabiłbym twoją matkę, co byś zrobił? Zapytałem Bentleya, ale nie odpowiedział.
Panie Nimsey, proszę wyjdź.
Odpowiedziałem na to szybko, dobrze? Powiedz, co byś mi zrobił, gdybym zabił twoją matkę i trafił w twoje ręce.
Cóż, nie chcę, żebyś był nakręcony.
Nie, to podniecenie, ale to naprawdę prawdziwe.
To jest prawdziwe życie. Co się dzieje?
E, tak, w porządku. Co mnie tam spotkało? Czy to było prawdziwe życie?
To było prawdziwe życie.
Och, tak.
Mhm.
Okej. Hej, zrobiłeś dobre zdjęcie tego?
Zrobiłem dobre zdjęcie czego?
Co tam widziałeś?
Tak.
Kto to był?
Mamy ich kilku?
Co to było?
Jeszcze nie wiem.
Wiesz, o co chodzi? Nie wiesz, na co patrzysz?
Jeszcze nie wiem. Nie, nie wiem.
E, wszedłeś do domu, do tego kompleksu? Widziałeś coś w kuchni na podłodze?
Widziałem dużo rzeczy w kuchni.
Co widziałeś? Czerwone rzeczy?
Tak.
Co, coś z tych rzeczy?
Tak, proszę wyjść do mnie, panie Nimsi.
Dobrze, słuchaj, po prostu zapamiętaj ten obraz. Miej go przed oczami, dobrze? Przypomnę ci o nim.
Dobrze, wyjdź na zewnątrz.
Dobrze, wychodzę, dobrze.
Proszę wyjść.
Hej! Zamierzam odebrać wam życie.
Okej.
I zamierzam was wszystkich torturować.
Okej, chodź.
Rozumiesz mnie?
Wszyscy? To nietypowa strategia.
Ciężko, jest ciężko. Okej. Będziesz wyjątkowy, będziesz wyjątkowy, będziesz wyjątkowy. Spójrz na mnie, spójrz na mnie. W porządku, hej. W porządku, wyjdę stąd. Spojrzysz na mnie, a ja cię zabiję.
Wszyscy na ciebie patrzą, ale my wracamy do domu. Wysiadamy?
Okej. Okej. Zrób to ponownie, wiesz, o co chodzi. A jeśli tak zrobię, co zrobisz? Wiesz, o co mi chodzi, gdy to robię? Nie mówię o twoim paralizatorze, ale spokojnie, załatwimy ci więcej. W porządku.
Chodźmy. No dalej.
Nie wiesz, o czym mówię. Możesz to zrobić. Ten numer z paralizatorem jeszcze raz. Tak, robicie to mojej mamie?
Może masz rację.
Robicie to mojej mamie. Porazimy was paralizatorem, pobijemy was, zabijemy was. Napijmy się całego tego alkoholu.
Chodź ze mną.
W porządku.
No dalej.
Możemy iść, możemy iść.
Okej. Oto o co cię poproszę.
Okej, w porządku.
Zrób mi przysługę, panie Nimsi. Proszę uklęknij. W porządku, proszę uklęknij.
Zapamiętaj tę chwilę, dobrze?
Zapamiętamy, zapamiętamy. Dobrze. Teraz połóż się całkowicie na brzuchu. Całkowicie na brzuchu. Będziemy cię podtrzymywać, dopóki nie dojdziesz do tego momentu. Okej. Nie pozwolimy ci upaść. Zdejmiemy z ciebie trochę ubrań. Prawdopodobnie możemy zdjąć większość.
Policjanci zabrali podejrzanemu ubrania jako dowód przed przewiezieniem go na komisariat.
Hej, co u was od tamtej pory? Tak. Nie jesteśmy. Ktokolwiek. Idź stąd w górę. Róbcie, co musicie.
Dziękuję.
Tak. Rób, co musisz. Hej, słyszeliście kiedyś o K-Plane?
Taylor i N B C.
Nie. To tam to leci?
Wszyscy o tym słyszeli.
Tak, jasne. To fajnie. Tylko pytałem. Co oni tam robią?
Przestępstwo, przestępstwo.
Wiadomości. Masz nadzieję. Co próbujecie zrobić?
Nie, po prostu bierzemy kilka zdjęć, stary. Zdjęcia.
Pewnie możemy już iść, okej.
Chcesz się przewrócić na bok?
Wszystko gotowe?
Chcesz się obrócić twarzą?
Możesz wstać?
Moja rodzina się skończyła.
No dalej. Zgadza się. Usiądź prosto. Spójrz na swój tyłek. Gotowy? Podwiń nogi pod siebie. Usiądź prosto.
Złap mnie i wtedy podnieś.
Wszystko z nami w porządku.
W porządku ze mną, stary.
Chcecie jeszcze jednego?
Jeśli to sprawi, że poczujesz się lepiej.
Pozwól mi dojść do linii. W porządku.
Widziałeś kiedyś lwa?
Wejdziemy do środka, w porządku.
Gdy mnie zobaczysz.
Możesz podejść do oficera Gomeza?
W porządku.
Co się dzieje? Nie chcesz, żebym trzymał ręce w górze?
Hej, chcesz... Zajmiemy się nim w środku.
Hej, nie wyglądasz za dobrze.
Czemu nawet nie zakładasz kajdanek?
Nie zakładam, stary. Tylko odprowadzamy cię do środka. Tylko odprowadzamy cię do środka. Hej, Gomez, włóż koszulę do spodni.
Eryk trafia do więzienia powiatowego, gdzie funkcjonariusz zgłasza się do personelu.
On dźgnął ojca ponad trzydzieści razy.
Musisz porozmawiać ze swoim...
Zanim wprowadzili czterdziestodwuletniego do środka.
Odcięliśmy ich, ponieważ były przesiąknięte krwią. Zachowasz dla mnie te ubrania?
Tak, tak, bracie, mam cię.
Tak, pamiątka, dobra?
Twój ojciec klęczysz na rogu, rozumiesz? Zaraz pokażę ci, co się stanie.
Okej.
Okej? Spójrz na mnie. Tak. Jesteś tam. Cześć. W porządku? Byłbym zdenerwowany, gdybym miał zaraz umrzeć i trafić do piekła.
Eryk trafił do więzienia hrabstwa Oklahoma za domową napaść i pobicie z niebezpiecznym narzędziem oraz za spowodowanie poważnych obrażeń ciała. Według ostatnich informacji jego sprawa pozostaje otwarta.
Co mam zrobić? Masz moją nogę tam.
Po prostu stań tam. Jeszcze nigdzie się nie wybieram.
Zabity, co? Nie, to ja.
Gotowy? Tak.
Tak.